I've got a ton of gravel in my shoes, world on my shoulders, a heart full of blues. I'm in the dirt, down in the dirt. I've been a real bad boy on the town all night, starting to calm down with the morning light. I'm in the dirt.
W dzisiejszym odcinku chodzimy w kółko 24 godziny, bez żadnego większego powodu.
Zaczynamy, godzina 14, zaczynamy zapalanie wokół rynku. Jezus Maria.
Ej, ale nie zmęczmy się, chodźmy tak powoli, spacerkiem takim, wiesz.
Co godzinę jeszcze będziemy sobie losować jakieś udogodnienia, żeby to nie było takie nudne. Na przykład chodzimy na czworaka, albo Bartek ściąga spodnie. A, ale jeszcze mu o tym nie powiedziałem.
Jak tak będziemy chodzić, to oni to założą w końcu, nie?
Zobaczymy, progres choinki. Zaraz pierwsze okrążenie. Gdzieś tu była linia startowa. Pierwsze okrążenie za nami. Jak wrażenia?
Wspaniale.
Co, wracamy do domu już?
Jest dobrze.
Kręci mi się w głowie, możemy zmienić na stronę.
6 minut. Już mamy trzecie okrążenie.
Trzecie okrążenie. Jeszcze tylko 10 224 830.
Ja mam lekcję online, ale piję sobie kawkę, jest idealnie.
Godzina minęła już pierwszego chodzenia. Godzina 15 aktualnie jest.
No, sobie tak chodzić.
Losujemy jakieś urozmaicenie, co? Po prostu ten, kto przegra, ten robi.
Marynarzyka.
Marynarzyk.
Marynarzyk.
Wygrałem w marynarzyka, ale zadanie polegało na tym, że ten, kto przegra, będzie mógł sobie siedzieć 20 minut, więc idę chodzić.
Powodzenia! Ja bym w ogóle poszedł jeszcze po ten picie.
Jak chcesz, to możemy iść.
No, Danielek se chodzi, a my w windzie.
To chyba jak szefowie w windzie.
Ta. Odpoczynek.
Jest trzecia w nocy. Oni chyba nie zrozumieli, że to przerwa tylko na 20 minut. Karol! Bartek! Gdzie jesteście?
No to Daniel wrócił już, jedno wyzwanko za nami. Która godzinka teraz jest?
15:40.
Jest godzina już 16. 2 godziny challenge'u za nami.
A mi jest jest mi bardzo.
Dobra, 16:30 losujemy jedno kolejne wyzwanie. Opóźniliśmy się pół godziny, ale to nic nie szkodzi, bo możemy nadal wylosować wyzwanie.
Naszym następnym wyzwaniem będzie zadzwonić do znajomego, z którym bardzo dawno nie rozmawiałeś i zaśpiewać mu refren popularnej piosenki.
Marynarzyk. Żyk. Jeszcze raz.
O.
Nagrywałeś? Nie no, bez przesady. O, tańczy cały klub, tańczy cała sala, tańczy moje cref i cała Warszawa. Mordo, nie znam nut, więc nie będę
Rozłączyła się?
Rozłączyła się. Jeszcze raz do niej dzwonię. To zaczynam śpiewać od początku. Yo. Tańczy cały klub, tańczy cała sala.
Tańczy moje stres i cała Warszawa. Mordo nie znam nut, więc nie będę kłamał. Ona zapomniała słów, bo się najebała.
Teraz śpiewam tylko u lala, aha, u lala. Trochę ten tłum mnie chyba zdeprymował, ale zrobione zadanie.
Nie tak źle. Cringe było czuć w powietrzu, tak wiesz, to wszyscy ludzie, te dzieci i... Dobra, wybiła godzina 5, a jak piąta, to kolejne wyzwanie. Tak się składa, że przypadkiem jesteśmy pod McDonaldem, a wyzwanie brzmi: idziemy coś zjeść i się wysikać.
Marynarzyk.
Marynarzyk.
O, popatrz.
O, penis.
No to idziemy wszyscy.
Fizjologii się nie oszuka, musieliśmy do kibla.
Wybiła 18 godzina.
Jedna.
Osoba, która wygrywa, nie musi chodzić na boso.
Nie, nie.
Zamknij się.
Mocarne!
Jedna osoba tylko taka.
Mocarnie!
<laughs> Mocarnie, Marynarzyk.
Maryna,
Marynarzyk. Dobrze.
Jak ktoś ma jakiś fetysz, to zapraszam, zrobię zbliżenie.
Już mi odmarzają stopy, chłopie, serio.
Serio?
No.
Pogoda pokazuje nam w tym momencie 1 stopień.
Daniel, czujesz stopy?
Przestałem.
Gdzie to okrążenie się zalicza?
Tutaj. O fu, ale czarne giry. O, Daniel ma czarniejszą.
Stopy nierozcięte, dużo szkła tu jest, udało się.
Wrocław.
Wrocław.
Ładnie, ładnie panowie, ładnie.
Tak, to jest niezbędne. To jest niezbędne. Nasi widzowie nie mogą się doczekać, aż ta choinka zostanie skończona.
Nie, ja sam jestem ciekawy, ja mam to w dupie, ja to zmontuję do swojego kurwa ten. Zaczęły mnie boleć stopy teraz, tak to czułem bardziej. Tak chodzę sobie i mówię, ała.
No, mnie też bolą nogi. 4 godziny chodzenia w kółko.
A mnie boli, że nie subskrybujecie tego kanału. Ej, zróbmy coś szalonego.
Co?
Skręćmy tutaj w prawo.
Nie.
Nie, to jest skrócenie okrążenia o
Dawać.
Ale zawsze tam chodziliśmy.
połowę.
Jazda.
Ej, ale zróbmy teraz taką ósemkę, to będzie mega szalone.
Wow, dobra, zróbmy ósemkę.
Wow! Tak wygląda choinka teraz.
2020. Mniejsza choinka, koronawirus, prawie wybuchła wojna trzecia światowa. I wiecie co jeszcze?
Nie ma kręconych frytek do burgera Drwala. Jest godzina 19.
A?
Następne wyzwanie.
To z tym chodzeniem do tyłu może być nawet.
Chodzenie do tyłu, dobra. Maryna, żyk, żyk.
<laughs>
Jezu, chodzę tyłem, dlaczego wszyscy chodzą przodem?
Jezu, nie bierzcie tego grzańca, dziwne rzeczy się po nim robią.
Dobrze, że nie piłem. Wyglądasz trochę jak ktoś, kto opowiada coś o właśnie o czymś, o historii na przykład i tak, wiesz, ja idę z kamerą do ciebie, a ty...
No tak.
Koniec tego szalonego wyzwania.
Idziemy teraz tam.
Godzinka 19:07.
Skończyliśmy chodzić tyłem.
Czerwony nosek masz już? A jeszcze nie piliśmy.
Ja? <laughs>
Dobra, 20:13, spóźniliśmy się z wyzwankiem.
Kolega musi się wynieść na plecy.
O ja, ten co przegrywa, to bierze kogoś na plecy wygranego.
Maryna, żyk.
Kurwa.
Maryna, żyk, żyk, żyk.
Kurwa.
Witam wszystkich, teraz Karol Zdeba zabiera na barana Daniela Garcarza.
Ja pierdolę, ja ryzykuję.
O kurwa, udało się.
Nie, teraz jest git. 110%.
To najlepszy kanał, 110%. O, o.
Panie Karolu, proszę wyrazić, co pan czuje w tej chwili.
Jasne, oczywiście. Czuję naprawdę wielką satysfakcję.
Mojego olbrzymiego, nabrzmiałego fiuta.
Nie, nie taki olbrzymi, ale nabrzmiały.
No dobra, no to było bardzo ciężkie wyzwanie.
No, strasznie ciężkie było.
Radę.
Oj, się utrzymać na górze, masakra, no.
Nie, w sumie to nie, w sumie to nie, w sumie to nie.
Został go tam. No Jezu, masakra, tak ciężko było się utrzymać.
No nie było takie ciężkie.
<laughs>
Daniel waży 20 kilo. 21 godzina wybiła, jak nastroje.
Mega mi bolą nogi, teraz przycupnęliśmy na chwilę.
No nogi to chyba najbardziej będą napierdalać potem.
A jeszcze nawet nie ma 10 godzin chyba, nie? Ile ma godziny?
No nie, jest w tym momencie 7 godzin.
6 godzin. 7 godzin. Na szczęście win jest ten.
Zasłonięte oczy.
Na szczęście, <laughs> jak się to zawahał, na szczęście win jest ten.
<laughs> Powiedzmy szczerze, pijemy sobie grzańce, no i nie grzańce, bo są tańsze, żeby przetrwać.
Więc reasumując założenia planu, nie dotrwamy do 24 godziny, bo się najebimy.
No taka jest prawda niestety. Na YouTubie, żeby robić takie filmiki, trzeba albo ćpać, albo brać alkohol.
No, bo jest cholernie zimno.
My jesteśmy z brania alkoholu.
Też.
Też, między innymi.
Pora na kolejne wyzwanko. 21:06.
Chlejemy do upadłego. Kuszące. Zasłonięte oczy?
Dobra.
Żyk, żyk, żyk.
Maryna, żyk, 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 żyk.
Okej. A żyk!
Widzisz coś?
O, nic.
Ile palców pokazuje Bartek?
Co to za pytanie jest?
Ile palców pokazuje?
Dwa.
No i chuj, widzisz.
Widzisz?
No tak.
Chodź prosto, no ale pewnie, kurwa, pewnie. Troszeczkę w lewo, okej, okej.
Przepraszam, przepraszam, nie założyliśmy w ogóle.
Nie. Nie. Ja myślałem, że to ty. Naprawdę.
<laughs> Ale serio, tak.
Jeszcze tymi łapami.
Zaraz nie wiesz, no.
Lepsza progres.
Idziesz, idziesz prosto, idziesz prosto. Krok do przodu.
Coś chcesz do jedzenia?
<laughs>
Burgera najlepiej, co?
O, dobra, wywala.
Nie, nie, bo nie w maku jesteśmy, tak się składa. W KFC jesteśmy.
Aha, jakiegoś tam burgera. A o, w KFC jesteśmy, tak? Tak.
KFC, no.
To kubełek dla jednej osoby.
No dobra, to nie KFC.
To nie KFC.
Ej, jaki mam numerek?
<laughs> Idź, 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 prosto, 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 prosto. Czujesz go.
O!
Prosto, prosto, prosto. Stop, prawo. Minimalny tip-top do przodu i wyrzuć papierek. <laughs> Jeszcze raz. O, trafił.
Zajebiście mi się to podoba.
Biegnij.
No kurwa.
Biegnij.
Spokojnie. Byśmy się nie zrobili.
Ja O kurwa.
<laughs>
Dobra, update choinki. Wygląda to w ten sposób teraz.
Już kończą w sumie. Ostatnie piętro zostało.
Zobaczymy rano.
<laughs> Mamy.
Po tych dwóch winach, tak.
My sami to zrobimy, kurwa.
Odsuną się.
Dzwony zagrzmiały.
Kolejne wyzwanie.
Widać, że jest mniej ludzi na ryneczku.
No już 22, to
Się trochę opustoszało. Jak się zbiorą ludzie ogólnie, to te zadania typu właśnie biegasz, kurwa, albo taczka, czy recytowanie, to jest fajne.
jest fajne, no.
Teraz to jest trochę bez sensu.
Teraz jak nikogo nie ma, może po prostu chodźmy.
No jest już późno, jestem zmęczony w chuj. Nie wiem, jak ja dociągnę jeszcze te 16 godzin. Ajajaj, jest zimno.
Idziemy właśnie sobie coś zjeść.
Wy macie fajnie, bo możecie sobie przewinąć odcinek i zobaczyć, co tam, jak tam, w cieplutkim
Może.
Ale nie róbcie tego, nie róbcie tego, bo wtedy...
domku. Zjebiecie one time.
Święty Mikołaj nie przyjdzie.
Oglądajcie od początku do końca.
Jest godzina 23:18. Pierwszy raz w życiu jestem o tej godzinie na rynku i jestem trzeźwy.
A?
Oni nie.
Karolowi już odpierdala i atakuje innych ludzi jakąś laską, którą ukradł.
Wstać.
Mam was kurwa dość, naprawdę.
Jest zimno w chuj.
Jest naprawdę zimno.
Tulimy się jak pingwiny, chodź.
Ogólnie to stoczyliśmy krótką rozmowę z panem po prostu bezdomnym i się zasiedzieliśmy, dlatego może nam jest teraz tak zimno.
Jest 4 rano, chodzimy dalej. Zrobiliśmy własnoręcznie.
Historia tej flagi. Wziąłem prześcieradło, mieliśmy sprayem pierdolnąć na tym 110%, Daniel nie wziął sprayu, znaleźliśmy farby na rynku zupełnym przypadkiem i jest flaga.
Spróbuj zawieść teraz. O, okej, no.
Przejmujemy rynek.
Dobrze. Mega się zawiodłem na pracownikach. Zaczęli robić choinkę, jednakże nie skończyli. Ja już myślałem, że jak będziemy tu chodzić przez cały dzień, to ona zacznie chociaż świecić, żeby było miło.
Karol, co robisz?
Dawaj krasnala Kosta. 6. Poszliśmy pod żabkę, bo jest zajebiście, kurwa, <laughs> zimno i chcemy wypić kawę.
To jest chuj zimno. To jest tak przejebany challenge. Ja się nie dziwię, że nikt wcześniej czegoś takiego nie zrobił na YouTubie. My mamy, nie wiem, którą, 17 godzinę chodzenia kurwa w kółko. Robiliśmy dużo sobie tych przerw, żeby nie zwariować. Popatrzcie na Bartka.
Jak widać nie udało się.
Proszę spojrzeć, jak na naszych oczach robi się zajebiście jasno. Mamy pierwszy ruch na ulicach od kilku godzin. No trzeba dalej chodzić.
Bartek, nie.
Widzę światło, Daniel.
Nie idź w stronę światła, ale masz czerwony kino.
Ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę.
Tak wygląda Bartek. Tam jest Karol. Od 20 minut stoi przy maku i szarpie drzwi. No jest już 7:00, czekaliśmy na maka, ale się nie otworzył. Bartek zwariował. Karol pobiegł. Nie wiemy, gdzie jest.
Ty, wiesz, jak będzie 8, to zostało tylko 6 godzin. Pierdolę, kurwa, idę tam do Karola. Odpoczywamy.
Karol, co robisz?
Patrzę sobie w głąb oczu i próbuję z nich coś wyczytać, ale nie idzie kurwa nic wyczytać, naprawdę.
Powróciły kręcone fryteczki do McDonalda. Tak bym je schrupał z burgerem drwala i nie przejmował się już zupełnie niczym. Chciałbym, żeby kręcone frytki powróciły. Mój stary dyma kogoś w piwnicy. To też się nie rymowało, ale musicie wybaczyć. Zapierdalam 17 godzinę wokół rynku. Jest fajnie, o kurwa, błagam, kurwa, puść mnie.
A, jest fajnie.
Widzę, że tam chodzisz. Nie wiedziałem, że kiedykolwiek to powiem, ale musimy iść do KFC.
Tutaj starożytni Grecy wytapiali pierwsze narzędzia o coś, co w rodzaju przypominało swojego rodzaju chyba. <laughs> Nie wiem, co ja pierdolę, naprawdę. Uwaga, uwaga, zaraz kończymy. Jak się bawicie, Wrocław? Uuu.
Nagrywam reakcję Bartka na zamkniętego maka.
No może to trzeba. Ja
Podejście 321. O kurwa, cieszysz się?
Pokaż, jak się cieszysz.
Śniadaniowa?
Jesteśmy rozjebani, strasznie. Bardzo bolą nas stopy, ale się nie poddajemy, bo jesteśmy 110%! I skończyła mi się moja mowa motywacyjna.
Choinkę jeszcze pokaż, bo na pewno widzowie, którzy oglądają na początku tego filmu, są ciekawi.
Chłopaki, nie poddawajcie się. Pamiętajmy, po co to robimy.
No to może powiesz, po chuj to robimy?
Nie wiem. Chodźmy dalej. Dobra, chłopaki, już niedaleka droga. Zostało nam trochę minut.
Jesteśmy rozpierdoleni już psychicznie, fizycznie, w każdej płaszczyźnie, jaka istnieje.
Tak.
Patrz na moje nogi. One krzyczą o pomoc.
Tak, moje to samo. One mówią u, la la.
Przejebanie, naprawdę. O godzinie 6 czy 7 jeszcze nie czułem tego, że to tak mocno się daje we znaki. To potem tak to siekło, ale no trzeba sobie spróbować samemu. Nie polecam, ale trzeba.
Było mega ciężko. Ogólnie jeden z najtrudniejszych challenge'y, bo nogi faktycznie wysiadają. To jest naprawdę ciężkie zadanie.
Myślę, że jak mielibyśmy znowu coś takiego zrobić, to musielibyśmy się ostro najebać. Generalnie nie podobało mi się w chuj. To była najgłupsza rzecz, jaką moglibyśmy zrobić, bo jest zimno, zimno, jest zimno.
Jest zimno. Jeszcze jest zimno. Generalnie wyglądam, jakbym nagrywał to w dzień po tym challenge'u, ale absolutnie nie. Już jest 5 dni po. <laughs> To chyba niedobrze. Czemu ten film się tak dziwnie skończył? Bez żadnego wyjaśnienia i w ogóle. Skończyliśmy chodzić o godzinie 11 następnego dnia, a powinniśmy o 14 teoretycznie, jeśli to by miały być te 24 godziny chodzenia. Ale po pierwsze, skończyło nam się miejsce na karcie pamięci w aparacie, bo naprawdę dużo tam nagraliśmy. Oczywiście tego wszystkiego nie ma na filmie, bo większość się nie nadała, bo to było nudne gówno po prostu. A jako że jesteśmy łbami, to nie wzięliśmy drugiej karty pamięci. Dwa, pisząc się na to wyzwanie, absolutnie nie przewidzieliśmy, że może to być tak wykańczające. Rzuciliśmy się trochę na głęboką wodę i oczywiście, tak jak było mówione w filmie, robiliśmy sobie trochę tych przerw w miarę możliwości, tylko żeby odsapnąć na 5 minut, albo żeby coś zjeść po prostu, żeby pójść do toalety, ale jednak byliśmy cały czas na dworze, w zasadzie cały czas w ruchu i bez snu, co też się przyczyniło do zmęczenia. No i co? W sumie to chodziliśmy 21 godzin, czyli challenge sam w sobie trwał 21 godzin. No oczywiście chodzenia nie było, nie było 24, ale to chyba nie muszę tego tłumaczyć i objaśnić cały czas na każdym kroku. Mam nadzieję, że każdy zrozumie. To tyle w sumie, bio.